Witamy was. No, to jest kanał teraz dla autobusów. Nie pytajcie czemu, ale dobra, nieważne. No. To jest trasa, tak. Najpierw muszę wam powiedzieć, ale tak jak to się z angielskim na przykład, no. W sumie i tak nieważne. No bo to by nie... Dzisiaj jedziemy z cztery siedem trasą i chcę wam pokazać po prostu, bo jeszcze chyba nawet to jest najlepsze, że nigdy nie jechaliśmy na Wednesbury w tą stronę, a w drugą stronę to jechaliśmy. To jest najdziwniejsze. A tak... No to niezłe A. I jeszcze L K autobus chyba to jest, tylko nie wiem jak się nazywa to. Um, Uczeń to był chyba, miałem powiedzieć. E, sorry, że gadam trochę cicho i cicho, znaczy cicho miałem powiedzieć, że trochę cicho gadam, bo o, głośny autobus trochę się trafił i rzadki do cztery siedem. A i nie polecam w tą stronę jeździć, bo on zawsze będzie spóźniony i nie, nie, nie polecam aż tak jeździć w tą stronę, bo je, będzie spóźniony. Drugi raz to samo powiedziałem, ale nieważne. Tak. Jak ktoś nie słychać mnie czy coś czasami, no to czy coś dziwnego powiedziałem, no to przepraszam. To, to, to przepraszam, gdy coś dziwnego powiedziałem, bo no mo, nie mogliście chyba usłyszeć tego przed chwilą, bo w sumie miałem głośnik do, do koszulki X D, ale nieważne. I no to wszystko miałem do zakomplementowania. To to na razie jedziemy w pełni. To chłop nie dusi gazu. Prawie. Ta trasa jest tu dziwna. A to jest przystanek. Tu już jest przystanek za chwilę. Czerwone coś przed nami. To jest przystanek, bo nie widać dobrze na telefonie.
No, te ciaśnięcie to było chyba dziwne. O, właśnie tam skręcamy, bo ten jest T R siedem kolejny przed nami. Musimy poczekać, bo ma tu zakręt taki. Dzień dobry. I ten dziwny zakręt. Jakim cudem on nie wjechał na chodnik? Halo, ci się zacznie. Nie wiem, jak nagrywasz ogólnie normalnie, dlatego tak postawię. Tak, tak wygląda poręcz. Autobus to jest w wersji tej normalnej autobusowej siedemdziesiąt cztery, tylko zmodyfikowanej wersji niebieskiej, ludzie, chodzi o to, bo nie znam nazwy autobusów, to jest najdziwniejsze, a, a w sumie dużo ludzi nie zna autobusów. Autobusów nie zna, to chyba nazwa autobusów nie zna. X D. I mam trochę problem z trzymaniem telefonu i może czasami być źle nagrane, przepraszam. A ten przystanek to gdzie on jest? Patrzcie na to. Zamiast tam pojechać, no to tu jest też przystanek. Co to jest za trasa? Wytyfy. Proszę, West Midlands. Proszę naprawcie trasę i proszę naprawcie autobusy. Bo biegi chyba się nie zmieniają w tym autobusie. Problem ma ten autobus chyba. X D. A to. Co tu same elki dzisiaj jeżdżą? Przepraszam, jak ktoś nie widział jakichś szczegółów, który nie nagrałem szczegóły jakieś, no to przepraszam bardzo. A ten tu... To, to czemu to było widać jak w slow motion?
No ogólnie jedziemy dwadzieścia mil i dwadzieścia pięć, a na telefonie to wydaje się bardzo wolno i czemu? Aha. A ten zakręt to co to było? A. A tu cztery siedem musiał na chodnik wjechać. Przepraszam, że nie, za, nie nagrałem chwilę momentu. Co jest? Nigdy... I drugi rzadki cztery siedem. Aha. To mi... Nieważne. To, a. To jest dziwny zakręt. To jest dziwny, że on nie wjechał na chodnik. To jest przystanek. Często przystanki. Tak wyglądają drzwi. Aha, tu zakręcamy. Tego się spodziewałem, że będziemy tak jechać, no bo znam ogólnie te tereny, bo jechaliśmy tędy. I kojarzę te tereny. Ten, który nie wie, jak trasa cztery, jak trasa cztery siedem, nieważne. Jak ktoś nie widział trasy cztery siedem, no to polecam. A jednak, znaczy, jak ktoś nie widział trasy cztery siedem, no to obejrzyjcie ten filmik. No i wreszcie umiem gadać, bo, bo te rondo to, to nawet nie... Tak.
A dzisiaj jestem dziwny, nie pytajcie, co czasami tak się dzieje lub w ogóle czasami jestem na przykład taki dziwny. Nie pytajcie, o co chodzi, po prostu. Aha. Aha. <laughs> X D. Co to było? A to jak on nie uderzył tego słupu? Co to było za gwałtowne hamowanie? Przepraszam. No ogólnie już dojeżdżamy na Wednesbury i... A, drugi odcinek będzie z e, autobusu czterdzieści. A to jest czterdzieści siedem na razie, żeby wiedzieć. Co to było? To jest trasa czterdzieści... Aha, czyli to jest... In... Czemu to są... To jest... O... O... Mm. To było dziwne.
Thank you so much. Thank you.
Tam jest przystanek, a tam dalej w tej drugiej ulicy jest kolejny przystanek, ten samego, temu samego autobusu.
To było dziwne. No, cztery siedem mały teraz jedzie. Co tu się dzieje? Nietypowe autobusy dzisiaj jeżdżą. Wszystkie rodzaje cztery siedem właśnie teraz zobaczyliśmy, ludzie. E, widzowie chyba to się nazywa, przepraszam. A jeszcze kolejny Dindon. Chmara Dindon. <laughs> No, no. Nie pytajcie, czemu ten autobus jest taki dziwny i taką dziwną trasę ma. I, i to... No, dziwną trasą jechaliśmy przed chwilą, chyba nowe rzeczy są. Czemu ten autobus w auto nie hamuje? No. Aha. A ktoś nie pytał, no to to jest ogólnie zaświetlywanie, te światło tutaj, co jest na środku. To jest zaświetlanie, zaświeca się, gdy otworzy pan kierowca autobusowe drzwi. I tu jest na kolor biały ogólnie, ludzie. Jak zamyka się, no to zgasi się, gdy nas... To naprawdę Wednesbury zostało zmodyfikowane i nową trasę jedziemy? Yy, tak. Nowa trasa cztery siedem. O, nigdy jeszcze nie jechał na szybkiej drodze cztery siedem. To było nietypowe. Dziwne. Aha.
Nieważne, a to jest już bus station. E, tego, za chwilę wam pokażę, bo będzie wysiadać. Pokażę wam też drzwi. No czemu ty jedziesz dwadzieścia mil na bus station? Te dziecka. Sorry, musimy kończyć, bo te dziecka nam ucieknie. Pa, pa.